Cześć, dwa tygodnie później. E, jutro mają przywieźć zbiornik. E, zaskoczyły nas e, ulewy tutaj e, ostatnio przez kilka dni. E, trochę tam wody się nazbierało. E, już, już widzę, że tak wsiąknęło, takie błotko zostało. E, tu mi się troszkę wykop obsunął, e, więc muszę to rozgrabić, przy, przydeptać trochę, podrównać, zobaczyć, jak to wygląda, ale widzę, że no jest trochę, yy, mam tutaj trochę pracy do wykonania. Jak widzicie, woda tutaj swoje zrobiła. Także niestety nie udało się przed deszczami tego tematu załatwić. Yy, I tyle. Muszę tutaj podziałać.
Wiecie co, chyba mi się nie chce tego już poprawiać. No bo zobaczcie sami. Szpadlem ładnie to zrobiłem. Jest w miarę. O. Nie no. Wydaje mi się, że jest ok. Tu może lekka górka jest na środku. O. Dobra. Okej. Prawie. Ach, prawie. Tu jest za dużo. Ach. Dobra, ciul z tym. Uff, dobra, mamy to.
Voila. Kolejna, kolejny mały etap. Jest zbiorniczek. Teraz musi sobie tutaj yy, związać ten, ta zaprawa, płyta do zbiornika, kominki. Wtedy ja tutaj przyjdę i yy, zabezpieczę jeszcze izolacją przeciwwodną, tak, którą tam kupiłem sobie. I tyle. Dobra, także czekamy, aż to zwiążę. Zacząłem gruntować tą mm, pokrywę, ale w sumie stwierdziłem, że w dupie z tym. Yy, co z tego, że ja to zagruntuję? Jakby woda ze zbiornika i tak nie ucieknie tędy. To nawet niech sobie przecieka yy, górą, to, to się chyba nic nie stanie. Tylko tutaj muszę z boku to mm, przemalować yy, takim nierozcieńczonym, yy, no tym całym moim jakimś ultramentem. To może będzie trochę szczelniejsze, bo tak to jest tylko pewnie zagruntowane i tyle. Także dzisiaj sobie kupię ten ultrament z piątkę i przemaluję i będę podłączał.
O kurde. Kupiłem dwie rury, a ciekawe. Chyba nie wystarczy jedna. To poza tym kolana mi brakuje jakiegoś uszczelka. Okej. Nie no, nawet nie włożę w sumie, bo, bo mi brakuje kolana. Ale zobaczmy, jaki jest tutaj spadek. To będę wiedział, czy mam kopać dalej. Tak, czyli wyższą stroną tam, gdzie spadek. I... A, i już mam odpowiedni spadek tak czy siak. Więc to i tak już będzie leciało. To i tak już będzie mocniejszy spadek niż, niż przewiduje ustawa, że tak powiem. No, ale to jest ciasno. <laughs> Zobaczcie, jak w ogóle tutaj masakra. Okej. Tak to wygląda ten otwór. Co mi w sumie komplikuje chyba trochę sprawę, bo myślałem, że wsadzę rurę, zapianuję i dziękuję, do widzenia. A teraz muszę tu się wpasować. To nie takie proste. No i muszę znów pomyśleć. <laughs> O.
Jest. Haha. <laughs> Uh. O, o to chodziło. O to właśnie chodziło. Teraz kwestia dopasowania. Tutaj. Może tak? Jest! Ja pierdzielę. <laughs> No, i tak to muszę skręcić. I tam tylko korek jakiś załatwić. Zajebiście. Ha. Dobra. Składamy to. <laughs> Kolejny dzień. Wczoraj już nie dogrywałem. Zobaczyliście na pewno na filmie, jak nie szło mi składanie tego. Ale ostatecznie udało się. Dzisiaj dopiero po drugiej próbie na spokojnie. Wczoraj już się zdenerwowałem. Było późno i pojechałem do domu. Dzisiaj już kupiłem ten brakujący korek. Złożyłem to do kupy. Trzyma się, tak jak widzieliście na filmie. Chyba widzieliście. Tutaj nie ma uszczelki. Była uszczelka, już jej nie ma. Po prostu z uszczelką nie dało rady tego włożyć.
Tutaj już było bardzo ciężko to samemu ogarnąć, mega ciasno, ale, ale jest. Także korek, tutaj rura tutaj tej instalacji lewej i tutaj od dołu rura instalacji prawej, też się spotykają. Tak, tutaj to się tak prezentuje. Ja chyba tutaj jakąś piankę zastosuję i przemaluję tym dysperbitem moim całym, tym izolastikiem, ultramentem, czy jak to się tam nazywa. No i jest ok. Spadek jest duży, większy niż tam być powinien, ale to raczej nie jest problem. No ostatecznie się udało, mega się, mega się namęczyłem, naprawdę. Ciężko to samemu zrobić. Myślałem, że ta dziura będzie większa tutaj w zbiorniku. Zastanawiałem się, czy nie wykuć większej, żeby mieć jakiś luz, ale udało się. Także, także temat można zakończyć z tej strony, zasypać tam, żeby piach znalazł się pod rurą, żeby ta rura nie wisiała w powietrzu. Także teraz będę to zasypywał. Tu mówiłem wam, że będę robił, że chciałem studnię spróbować zrobić, ale raczej chyba nie będę robił, bo u sąsiadów gdzieś tam dalej studnia jest podobno na dwudziestu ośmiu metrach dopiero, więc tak średnio ręcznie i taki nie wykopię. Także muszę teraz zgłębić temat mm, od zrobienia odpływu, przelewu do tego, od tego zbiornika i się zastanawiam, czy może jakieś beczki tu nie zakopać z kamieniami, albo jakiegoś coś takiego, wiecie o co chodzi, są takie do rozsączania w gruncie. E, także zastanawiam się, czy to właśnie tutaj, czy kopać i rozprowadzać w, w tamtą stronę rurę drenażową. Nie wiem za bardzo, jak się za to zabrać. Tutaj wiadomo, muszę zacząć tutaj sobie wykuć, więc yy, na metrze będzie trzeba kopać, więc jest to jakaś głębokość, ale koparka sobie powinna poradzić w razie czego. Yy, także będę musiał się dowiedzieć w tej kwestii.
Dobra, słuchajcie. Chyba na tym zakończymy ten odcinek. Ja zakopuję to na spokojnie i będę brał się za kolejną, e, za kolejne prace tutaj na budowie. No. Także tyle ode mnie w tym odcinku. <laughs> Widzieliście, że nie wszystko idzie zgodnie z planem. Czasem trzeba się podenerwować. No, dobra. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. Dobra, dzięki, cześć.